Oto zwycięzca z poprzedniego filmu, sprawdźmy, czy hasło się zgadza. Jest ok, wysyłam takie M P dziewięć. Jak widzicie, wszystko potwierdzone, a dzisiaj macie do zgarnięcia tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania filmu, więc zostańcie do końca. Tak jest, moi drodzy, nowy event na C S G O Skins, dokładnie, doczekaliśmy się raptem kilka dni, więc też nie jakoś długo i dzisiaj zrobię wielki test, otworzę każdą z tych skrzynek, zobaczymy, co nam się kryje i czy w ogóle ten event jest mocarny. No ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć plus, wpisać tutaj Matis, dzięki czemu otrzymacie dziesięć procent bonusu przy wpłacie oraz dwa złote i dziesięć groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie, a my już zaczynamy i zacznijmy sobie tak niestandardowo od środka, od takiej przeciętnej skrzynki Mastermind Case. Zobaczymy, jak to chodzi, zobaczymy, mam nadzieję, że dobrze. Ulala, jakie M P dziewięć, moi drodzy, na sam start, w ogóle co jest grane? Ogólnie można tu trafić nawet Deagle Blaze czy nóż Skeleton i rękawice, więc jest konkret jak na taką skrzynię. Bo powiem wam szczerze, może szczęście dopiszę któremuś z was, ok? Tutaj w porządku. Generalnie wiadomo, nowy event, więc za niedługo wleci film ze złotym kodem, wleci film z generatorem, lecimy sobie standardowo i też niedługo dla was zorganizuję giga mocny giveaway na C S G O Skins, więc będzie naprawdę potężnie. Śledźcie ten kanał, bo tutaj dużo się dzieje. Loot Bag Case. Spróbujmy, spróbujmy. Razy trzy, tym razem bez przyspieszenia, bo to już jest taka mocna skrzynka, jak mam być szczery, więc tutaj nie ma co też przyspieszać. Chcę trochę emocji i to otwarcie bardzo udane. Bardzo udane, super. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Może akurat dwa razy z rzędu będzie dobrze, ale z tego co widzę niekoniecznie, choć zależy od tego S G, no nie, nie, absolutnie. I ostatnie otwarcie, przejdziemy później do tej najmocniejszej skrzynki, w teorii oczywiście. Juuu, ej, ale kozak, te gloki są mocne, dobra. Superowo, superowo. Oczywiście przetestujemy dzisiaj również tryby eventowe, więc na spokojnie, nie musicie się o nic obawiać. No i golden, kurczę, case. Zobaczymy, zobaczymy jak to siądzie, bo skiny są naprawdę zacne. W ogóle zobaczcie, jak dużo mocnych skinów. Wiadomo, że szansa na nie nie jest zbyt wielka, ale skórek jest naprawdę bardzo dużo. Jest nawet jakiś Glock Fade. Przerąbane są skiny, jest A W P Prince, okej. Razy trzy. Spróbujemy, spróbujemy. Może akurat, może akurat coś tutaj ładnego nam siądzie. Aj, no niestety, jakieś niebieskie skiny. Nie, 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 nie. Absolutnie słabe otwarcie. Druga próba. Tutaj już zdecydowanie lepiej, jest print stream. No ale to dalej nie będzie to. Albo to będzie to! P dwieście pięćdziesiąt, ja pierdzielę, ale wleciało. Jeszcze skurczę z pięcioma tysiącami waluty eventowej, ale zarobiście, zarobiście, dobra.
Tutaj całkiem dobrze by było, no ale niestety czegoś brakuje. I ostatnie otwarcie, później przejdziemy ewentualnie do jakichś bitew, do trybu eventowego, czy tam trybów eventowych nawet, więc będzie na pewno ciekawie. Nudno dzisiaj nie ma absolutnie. Okej, ustrzel skina. Jak widzicie, tutaj zbyt wiele się nie zmieniło. Mamy podobnie, tylko że rozwalamy sejfy. Zobaczymy, czy coś dobrego. Na razie cały czas zero gwiazdek, bo zero gwiazdek to jest wartość bazowa, a jeżeli mamy odrobinę szczęścia, możemy trafić na przykład tak jak ja w tym przypadku jedną gwiazdkę, no od jednej do pięciu w sumie. Okej, zarąbiście. Właściwie to od zera do pięciu, tak? No ale widzicie, że to jest naprawdę rzadkość, jak już ta gwiazdka się pojawia, a co dopiero dwie, trzy, cztery, czy też pięć. Choć oczywiście takie sytuacje też miałem na C S G O Skinsie, więc żeby nie było, no to też nie jest takie niemożliwe. O, widzicie dwie gwiazdki, super, dobra. Myślę, że możemy przejść do handlarza z bronią. On ma tutaj do zaoferowania naprawdę mocne rzeczy, więc zacznijmy od wrzucenia pięciu koła, ok, bez szału. Teraz wrzućmy tysiąc sto, tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery, wrzućmy tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery. Ok, i teraz najważniejszy moment, bo wrzucamy tutaj dziesięć koła. Zobaczymy, czy coś fajnego. No powiedzmy, powiedzmy tutaj bez szału. No i teraz, moi drodzy, bitwa eventowa, bitwa eventowa. Coś, na co pewnie wielu z was czekało, bo to może być naprawdę dobry content. Oj, jak widzicie, jest grubo, jest grubo. Zaledwie sześć skrzynek, ale jak widzicie, jest Mastermind ulepszony trzy razy, dwa loot bugi i jeden golden. Zobaczymy, zobaczymy trzy osoby, tryb underdog, więc zależy nam na tym, żeby trafiać mniej niż nasi przeciwnicy. A jeżeli chodzi o hasło z dzisiejszego materiału, dajcie znać, ile macie liter P w waszym niku. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, a my wlatujemy sobie z tą bitwą. Możliwe, że będzie to jeden z ostatnich przystanków w tym materiale, więc trzeba, trzeba tutaj wygrać, trzeba tutaj wygrać, nie widzę innej opcji. Jak sobie poradzi w ogóle ten ulepszony case? No, jest dobrze! A nie, nie jest dobrze, bo ja też dobrze trafiłem. <laughs> No to, to, to tak średnio, tak średnio. Okej, ej, zarąbiście. Zarąbiście, mam najmniej, mam najmniej, moi drodzy, tego się trzymajmy. No okej, trzymamy się tego, chociaż no jest już naprawdę blisko, jest już blisko, żeby to przegrać. Okej, okej, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, ej, mordo, mordo, ja to wygram. Wygrywam, <laughs> wygrywam i to jak dobrze. Ej, kozacka bitwa, kozacka bitwa, w ogóle dobrze zrobiona, bo naprawdę sporo zgarnęliśmy. I to jest to, i to jest to. Ten odcinek naprawdę mi się podoba, naprawdę mi się podoba. Myślę, że pod koniec możemy jeszcze spróbować z tym Goldenem, bo on tutaj ma potencjał, żeby faktycznie robić różnicę. No, nie wiem, ile to może być, nie wiem, ile to może być. No, niewiele, niewiele. Choć w rzeczywistości myślałem, że będzie jeszcze gorzej, okej? Więc nie ma aż takiej tragedii. I tutaj to P dwieście pięćdziesiąt potrafi. Potrafi, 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 ale pozostałe skiny, no...
Nie zadowalają, nie zadowalają, taka jest prawda. I ostatnie otwarcie w tym materiale też niestety bez szału, ale dziękuję wam bardzo serdecznie, bitwa była dobra. Dziękuję, dajcie znać, co sądzicie w ogóle o tym evencie Safecrackers, tutaj złodzieje, jak widzicie. Fajny jest ten patent, że ten ziomek tak spada, to jest okej. No ale dobra, myślę, że to na tyle. Dzięki za wszystko i do następnego. Na razie, cześć, siemanko.